Z inicjatywy Wielkopolskiego Funduszu Rozwoju, Wielkopolskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości oraz Funduszu Rozwoju i Promocji Województwa Wielkopolskiego odbyło się w Pile spotkanie z cyklu Porozmawiajmy o zagranicznym biznesie, adresowane do przedsiębiorców subregionu pilskiego zamierzających inwestować w rynki zagraniczne.
Cieszę się, że tutaj Wielkopolski Fundusz Rozwoju, Wielkopolska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości, a także F L I P potrafią y, zorganizować takie spotkanie. Również my jako samorząd województwa wielkopolskiego możemy przybliżyć wszelkie rozwiązania, które są zagraniczne, y, odpowiedzieć na nurtujące przedsiębiorców pytania, aby się czuli bezpiecznie i żeby się rozwijali.
Informacje, które tutaj są przekazywane przedsiębiorcom, myślę, że ustrzegą ich przed tym, aby nie popełnili błędów, ale także, że będą mogli rozważać te rynki w poszukiwaniu dla rozwoju swoich firm.
Przedstawiciele reprezentujący Wielkopolski Fundusz Rozwoju, Fundusz Rozwoju i Promocji Województwa Wielkopolskiego, Polską Agencję Inwestycji i Handlu oraz Wielkopolską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości zaprezentowali finansowe instrumenty wsparcia zagranicznych inwestycji.
Zależy nam na tym, aby pomagać wielkopolskim przedsiębiorcom. Nam, WARP-owi, ale też oczywiście naszym partnerom, pozostałym spółkom marszałkowskim, aby każdy na swój sposób mógł wesprzeć sektor, który najbardziej potrzebuje tego wsparcia. Dzisiejsi eksperci no, potwierdzili to, co czujemy, że tym dużym przedsiębiorcom łatwiej na tych rynkach zagranicznych, ci mniejsi potrzebują wsparcia. Udzielamy tego wsparcia każdy na swój sposób. Wielkopolska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości, oferując nisko oprocentowane, bardzo dogodne dla przedsiębiorców pożyczki unijne w ramach Jeremie dwa.
Zawiłości dotyczące specyfiki rynków zagranicznych wyjaśniał zgromadzonym Antoni Mielniczuk, prezes Europejskiego Stowarzyszenia Rozwoju Współpracy Gospodarczej.
Jeżeli mamy dobre produkty i usługi, jeżeli bardzo chcemy, jeżeli e, znajdziemy czas, a powinniśmy na przeczytanie troszeczkę e, na tamte te, na, na tematy tego regionu partnerów, jeżeli posiedzimy trochę w internecie, jeżeli znajdziemy sobie iluś e, partnerów przez internet i nawiążemy z nimi mailowo kontakt i uzyskamy jakąkolwiek odpowiedź od nich, to, to nagle się okaże, że cała reszta jest bardzo prosta i różnego rodzaju instrumenty handlowe, finansowe, one tak samo działają w Polsce, czyli w Unii Europejskiej, jak i na Bliskim Wschodzie, co czyni całą sieć transakcyjną bardzo bezpieczną.
Tutaj na, w takiej pigułce można się dowiedzieć podstawowych informacji, bez których tak naprawdę nie ma sensu nawet myśleć o eksporcie. Mówiliśmy dzisiaj o zwyczajach, o kulturze, o przepisach prawnych, o źródłach finansowania, czy tak jak tutaj było na końcu mówione, na temat chociażby legalizacji dokumentów przeprowadzonych przez Izbę Gospodarczą Północnej Wielkopolski, które są niezbędne po to, żeby prowadzić interesy właśnie w krajach Dalekiego Wschodu.
Niektórzy z uczestników już funkcjonujący na rynkach pozaeuropejskich oraz chcący ugruntować swoją pozycję oceniają zdobyte informacje jako istotne, tak w sferze obyczajowości, kultury biznesu, jak i możliwości pozyskania funduszy na ten biznes.
Na wiosnę tego roku udało nam się poprzez właśnie klienta z Dubaju jak gdyby sprzedać dziesięć naszych pojazdów na rynek nigeryjski. Także mamy jakieś tam niewielkie, ale doświadczenie na tych rynkach. Z chęcią wysłuchałem ciekawej prezentacji osób, które tą, tą informację przedstawiały. Próbujemy jak gdyby wchodzić na te rynki, może, może uzyskamy jakieś środki poprzez instytucje, które tutaj były obecne.
Wśród uczestników spotkania rozlosowane zostały egzemplarze książki Etykieta biznesu w kontaktach międzynarodowych, których partnerem wydania jest Wielkopolski Fundusz Rozwoju.